Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Znów sobie zagramy w TFT. Tym razem normalne, nie hyper roll. O, wszystko mi pobrali. <laughs> A ty, drogi widzu, żeby ci nigdy niczego nie zabrakło, żeby ci nie zabrali, zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, udostępnij filmik. No i mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił oglądając ten odcinek. I przy okazji napisz, co dzisiaj jadłeś na obiad. Zobaczymy, czy moi widzowie się zdrowo odżywiają. <laughs> Co tu gra da? Kompletnie tego nie wiem. Jak na razie dosyć mocno bez szału. <laughs> Dostaliśmy tylko seta, więc zrobiliśmy sobie brawlerów. A z itemami brak szału. Mieczyk i ten, mamy Infinity. Jak na razie naprawdę bez szału. To nie będzie raczej <laughs> dobry early game, mam wrażenie. Okej. Przez to, że gra kompletnie nie dała srebrnych jednostek na start, no to postarałem się zbudować jak najlepszy board z tego, co dała, plus wzmocnić się itemami, ale no jak widzicie, bez szału. <laughs> No myślałem, że chociaż się uda tak, żeby została mu jedna jednostka, ale no niestety nie. No i mamy zbrojownię. No jak mamy zbrojownię, to trzeba przemyśleć, co byśmy grali. Weźmy ten łuk na razie, Shadow. Co tym razem? Koleś znowu ma tutaj srebrnego Warwicka, więc od razu mogę powiedzieć, że to przegramy. I Syndra też jest silną jednostką jeszcze z takim itemem. Także tutaj kolejna gra w tyłek. I jest na 100%. No. Patrzcie teraz, jak ten Warwick się odpali, to mi zeżre. Cyk, cyk, przeskakuje z jednego na drugiego i po wszystkim. Aj, aj, aj. Swoją drogą ta Syndra jak się odpali, to patrzcie, wygląda jak Super Saiyan, nie? <laughs> Nikt nie gra Helionów, a że nam padł Kennen dwójka, no to trzeba było go po prostu wziąć, tylko po to, żeby w razie czego ich zagrać. Tylko że musiałoby ich częściej dawać, a nie mamy też jakichś super itemów niestety do tych Helionów. Są ok, ale nie są super, nie? No jeszcze ladżek. <laughs> No nie, no nie wygramy tego, nie ma szans. Nie podoba mi się to. Czajcie, że przez laga wzięło mi pas giganta Shadow zamiast item, który faktycznie mógłby się mi przydać. Czy to już jest pech? Czy jak to nazwać? No tragedia.
Może się uda tu coś ugrać? A ten Żygi jest słabiutki jeszcze, no. Jeszcze ja sprelevelowałem. No po itemach nie mamy raczej na Ziggsa. Ojejku. Ale wszystkim siadają giereczki. Znaczy jak na razie tutaj postacie Aminie. Mam nadzieję, że zrobimy potem jakiś spektakularny comeback, bo <laughs> jest dosyć tragedia jak na razie. Mopki zarzućcie jakimś fajnym itemkiem, co? Będę wdzięczny. Co tam dacie? Łuczek. Już jeden mam. Ten drugi tak średnio mi potrzebny, ale ok. Okej, to już brzmi lepiej. I pasek. Mam takie itemy, że za cholerę nie wiem co grać. Naprawdę. Jest bardzo słabo. Potrzebowałem pasów. Rózg. No super, jeszcze się odpalił tutaj mundziak. Jest druga zbrojownia, dostaliśmy rózgę, więc od razu bez zawahania ją biorę. W związku z tym, że nic nam nie leci, a pora zacząć trochę odrabiać się, no to zrobiłem itemy, które później chcę dać na Apheliosa, na Trundlu. I zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie. Jak na razie szału nie ma. No właśnie. Tak to jest, jak ci gra nic nie daje od początku gry. Au! Przez to, że wypadła LeBlanc, dałem te itemy zamiast na Trunda na LeBlanc. Ale to nie jest zbytnio dobry nośnik, szczerze, itemów. Ale chyba lepszy niż nic. Albo i nie. No nie, no tragedia jest. Jak na razie jedynym plusem tego wszystkiego jest to, że siadł mi tutaj na Kennenie Morello, The Shadow. Ale no co mi to daje? Jak widzicie nic, bo po prostu mam zbyt słaby board. A ze słabym boardem to nie da się wiele skleić. Siadły nam dwa upgrade'y, czyli LeBlanc i Varus. To najgorsze w tym wszystkim jest to, że to nie są upgrade'y, które mnie interesują. I wolałbym już spivotować na następny build, no ale jest jak jest. Wow, zepsuł mi się lustryk akurat przed mobami. No nie! Dlaczego? <laughs> Tragedia. No, mopki dawać coś fajnego jeszcze. O, pieniądze też są ok. Raz, dwa.
Trochę zrolowałem w poszukiwaniu Aureliona Sola, bo no niestety na tym buildzie już zdecydowałem i niestety nie wypadł. Ale jest szansa, że coś tam jeszcze możemy ugrać, jakiś comeback zrobić. Jak widzicie, zaczyna siadać coś tam, ale bez upgrade'ów i potrzebnych jednostek będzie ciężko. Jest zbrojownia, ze zbrojowni dajcie mi jakiś dobry item, niniejszym weźmiemy tą kroplę, tylko dlatego, żeby zrobić Frozen Kerta Shadow na Dianie. Tak jest. Ej, no jest lipa. Jest naprawdę lipa. Jeszcze mi net tu coś odpierdziela, że w tej zbrojowni nie mogłem wziąć w ogóle itemu. Jeszcze kurde gra mnie tutaj troluje. Bo nie daje tego, co potrzebuję, no. Ej. Tragedia, ludzie. Naprawdę jest tragedia. Jak nie dostaniemy zaraz Apheliosa, którego szukam na pałę i go nie ma, to jesteśmy w dupie. To cały build mi się pójdzie tentegować. Naprawdę. Zróbmy ekonomię, ale jest tragedia. Nareszcie udało się znaleźć Apheliosa. Co prawda jest dopiero jedynką, więc wiele mi to nie daje, ale jest mikro szansa na comeback. Plus jeszcze z karuzeli wziąłem Darka z łapką skrytem. Dzięki temu mam jakby wszystko, co potrzebuję praktycznie. Jedynie wypadałoby znaleźć Kindred i podmienić za tą Rell i będę miał build z 4 rangerami pod Apheliosa. Oj, ciężka gra do uratowania, ale jak widzicie staram się i na ile mogę. To jest jedna z tych gier, w których trzeba naprawdę pomyśleć. Zobaczę w ogóle, czy będę teraz wygrywał. Jeśli się uda, no to wiadomo, że będę trzymał ekonomię i spróbujemy wbić ten ósmy. Jak się nie uda, no to co mi pozostanie? To będzie trzeba dalej szukać <laughs> Apheliosa dwójki, nie? Ale jak widzicie, na razie dajemy radę. Oj, ciężka gierka będzie, naprawdę ciężka. Ale ratujemy, ratujemy widzowie. No i mopki, teraz od was dużo zależy, co też dacie jeszcze. Czy mnie tutaj poratujecie, czy nie bardzo? No nie bardzo. <laughs> No dobra. I co z tego wyjdzie? Tutaj chłop chciał grać, widzę, pod Ziggsa z Helionami carry. Tylko że jak to nie jest złote, to to raczej nie powinno być aż tak silne. Także może tutaj mój Aphelios pokeruje. No właśnie, tak jak mówiłem. Jeśli nie macie Helionów złotych, jeśli zagracie źle slow rolla na Helionach, albo gra ich na przykład 5 osób w lobby, czy 3 osoby w lobby, to nie idźcie w to. Nie róbcie czegoś takiego. To jest wielki błąd iść w to, co idzie większość ludzi w lobby. Dlatego ja też skipnąłem tych Helionów, bo widziałem, że 3 osoby idą. Ale gościu ma dowaloną Leonę.
Wow. Najgorsze jest to, że mój Aurelion przez to się nie ma jakby jak odpalić, bo się sfokusował na Leonę, nie? No, strzelaj, dajesz Aphelios. Przed chwilą Aurelion chyba powiedziałem, nie? To nieźle mi się popieprzyło. Nie. Za duży shield. Fuck. My nie możemy przegrywać. No powiem wam, że jest przypał, nie? Specjalnie wbiłem level, żeby się ratować w razie czego i nie tracić HP. I dalej nie mam Apheliosa dwójki, nie? Ten Taric może trochę mi uratować, bo będzie mnie leczyć razem z Ashką, dzięki tym, że są Verdantami. Ale no naprawdę bez Apheliosa dwójki ten build jest słaby. Ja potrzebuję na siłę Apheliosa dwójki. A jest dosyć close lobby, 5-3 i patrzcie, nikt nie odpadł. No powiem wam, że ja chyba szybciej tego złotego Darka, w sensie na srebrnego trzasnę, niż tego Aureliona dwójkę, nie? Tyle golda zrolować i dalej nic nie ma. Jest źle i to bardzo źle. Tak nie może być grając ten build. Ale chociaż wziąłem sobie GA, ten Shadow z karuzelki. Oj gro, oddaj! Teraz zrobiłem kolejną rzecz, której się nie powinno robić, czyli zrolowałem przed mobami do zera, ale no tak bardzo potrzebuję tego Aureliosa. Aureliona, Boże. Nie, no co ja mam z tym Aurelionem? Apheliosa, bushu! Jezu! Tak błędy popełniać. <laughs> To jest w ogóle śmieszne, że my jak na razie sobie tym radzimy, nie? To po prostu pokazuje, jaki silny jest ten build i ta postać. Nie, myślę, że nawet bez niego dwójki jesteśmy w stanie zrobić top 4. Ale ciężko. Ta gra mnie zdecydowanie troluje. Widzicie? Taki Taric se tu jeszcze leci. A oczywiście Apheliosa mi nie da. No i szkoda gadać. No powiem wam, że jest sukces. Trafił się i Aphelios srebrny, i Darek srebrny. Czyżby to miało oznaczać, że robimy potężny comeback w tym momencie? Jeszcze ten static, jak widzicie, dałem na Ashkę. Ha, ale no, teraz powinno być o wiele lepiej. Ten Aphelios będzie teraz w końcu robił potężny damage. Jeszcze dajcie mi Kindred, proszę. Ale mi wyciągnął Apheliosa. Ale mi wyciągnął Apheliosa. Trzeba przyznać, chłop to dobrze zagrał. Czy moja Diana jest na tyle silna, żeby to ograć? Ta, dobra. Ez. Ja mam lepsze itemy na Apheliosie niż on.
No, taka jest prawda. Przegrywasz, bo nie masz Guinsoo, mordo. A Guinsoo jest chyba najważniejszym itemem. Tak w mojej opinii, no. Na Apheliosie, szczególnie Shadow. No to top 4 chyba zaraz będzie, co? Oj, a się dobrze ustawiłem teraz. Dobrze, scouting poszedł. Wiedziałem, że powinienem się ustawić na tego z lewej. Z Apheliosikiem, z Vel'Kozikiem. Także jest git. Chyba to mamy, no. Dzięki temu powinniśmy to mieć. Chociaż ten Mundo. What the fuck? Aphelios! Nie! Dlaczego? Dlaczego ty nie umiesz strzelać? No kurde. Ustawiłem się nie pod tego, mamy przesrane. <laughs> No, jest lipa przez to. Ale za to Morganka teraz jest tankiem. Może? Ej, chyba to mamy. Ale ma przesraną tą Leonę. Jest tak twarda. Wow. O, odpadł ten, na którego przed chwilą padłem. Jest dobrze. Jest top 4. Z gówna. Jest. <laughs> Widzicie? Da się? Da się? Ustawiłem się dobrze, ale dostałem klona, a nie oryginał. Zobaczmy, jak se poradziły na klona. Na klony z reguły się wygrywa. Także no zaraz zobaczymy, nie? No, Aphelios? No na klona se poradziłem. Na normalnego mogło być gorzej. A co? Ja przegrałem! <laughs> Właśnie doznałem szoku, widząc to, co się przed chwilą wydarzyło, nie? Dlaczego ja to przegrałem? To powinno być wygrane tamta gra. Jeszcze raz. Ustawiam się tak samo. Archanioł z tego smoka poszedł na Aszkę, żeby się odpalała częściej. Ty, no nie wiem, co to ma być. Tak nie powinno chyba wyglądać. Chociaż...
Shine once more before the end.
No, no. No nie wierzę. No szlak! GG, ale co? Czemu? Dlaczego? Nie, to powinien być win, jak już tak dobrze szło. No ale dobra, drugie miejsce, chociaż z ósmego się wygrzebaliśmy. Zostawcie oczywiście suba, jak się wam podobało, z dzwoneczkiem, łapę w górę i do następnego. Cześć!